Ven Señor Jesús, Maranatha, ven Señor.
To opowiadanie, które słyszymy dzisiaj w czasie liturgii, słuchając Ewangelii, opowiadanie o robotnikach winnicy, jest opowiadaniem, które bardzo wyraźnie pokazuje, jak wielki jest rozdźwięk między logiką tego świata, w którym funkcjonujemy my, w którym funkcjonuje ja czy ty, opartej na sprawiedliwości, na pewnym porządku, a logiką Ewangelii, opartej na miłosierdziu, na hojności, na bezinteresowności, na darze z siebie, bezinteresownym darze z siebie. Jestem o tym przekonany, że w sercu wielu z nas zrodził się bunt na takie postępowanie właściciela winnicy, który przecież wynagrodził tak samo człowieka, który pracował cały dzień i znosił trud spiekoty, jak i tego człowieka, który pracował tylko godzinę. Mówimy, to niesprawiedliwe. Po pierwsze, to jest sprawiedliwe. Wypłacił im taką kwotę, na jaką się z nimi umówił. Natomiast ta Ewangelia nie jest po to, by nam opowiedzieć o Bożej sprawiedliwości, ale by nam przedstawić tą drugą stronę, tą drugą twarz, drugi profil twarzy Boga. Profil bardzo miłosierny, trudny, na który bardzo trudno się zgodzić. I ta Ewangelia oraz bunt, który ona we mnie powoduje, mi to pokazuje. Trudniej mi się naprawdę zgodzić na Boga miłosiernego. Może wolałbym, w cudzysłowie, że mógłby, mój Bóg był tylko sprawiedliwy. Wtedy łatwiej byłoby mi go zrozumieć. Łatwiej byłoby mi go pojąć. No ale czy na pewno chciałbym, żeby mój Bóg był tylko sprawiedliwy? Kiedy patrzę na moją historię, na moje życie, na również historię mojego grzechu, na pewno bym chciał, żeby mój Bóg był wobec mnie tylko sprawiedliwy. Może to ja jestem tym człowiekiem, który pracował tylko godzinę, a otrzymuje wynagrodzenie pełne w, w, jakby wielkiej hojności. Dopiero wtedy, kiedy odkryjemy, że to miłosierdzie, które Bóg objawia, jest dla mnie, osobiście dla mnie, łatwiej nam będzie przyjąć również tą miłosierną stronę Boga, ten miłosierny profil Jego twarzy. Oby tak się stało.
Yeshua, Maranatha, Gradi Gospodi, Maranatha, Gradi Gospodi, Maranatha, Gradi Gospodi.